Let's go! Tak jest! Dzisiaj bez pierdolenia, już mam kajta rozłożonego. Dziewiątka. Jesteśmy na rewie, wieje stamtąd. I lecimy. Dobra. Startujemy. O, padyl jakiś. Szybko, line run. Już nawet nie line walk, tylko kurwa line run. Full professional. Dobra, zajebiście. Wszystko perfect jest. Okej, jest całkiem sporo mocy. Ale fajnie jest. Jak to? Mam dziewiątkę. A ty co miałeś?
Ja miałem dychę.
A, okej, okej. Fajnie. To jest taki chyba idealny wiatr nawet.
No, to znaczy lądowanie tutaj nie będzie zbyt fajne.
A, bo fale są.
A jak zamierzasz to robić?
No, robisz pyk, zakręcasz loopa i jakoś się samo robi.
To są pussy loopy, tak?
Nie, nie, kite loopa chcę z heli loopem, żeby mnie złapał.
A, czyli pełne.
Ta. Pełny, pełny, nie żaden pussy, nie? Pussy już robię. Dzisiaj chcę pełne. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Przewiduję jakiś mocny crash pewnie.
Warto być wysoko, inaczej to boli.
No ale mocy jest idealnie. Uuu. Dobra, lecę.
Miłej zabawy.
Dzięki. Dobra. Jazda, jazdunia. Mam nadzieję, że footstrapy git są ustawione. Ale jest moc. Podhalsuję się najpierw. Jakie fale. Nie no, super kickery tu są. Zawrotka. Najpierw jakiś chillowy skok. Okej, tak jak ten typo. Taki jest plan. Okej, ładnie. No i pięknie. Temat. O kurwa, ale fala duża. No i wpytę. No to robimy skok. Okej, pięknie. Dobra, jeszcze jeden, jeden skok testowy. Jak tam?
Okej.
In this dark and smoky room, with your face reflecting bright green, reds and blues. You know I kinda want to disappear with you, but I don't think that is what I would usually do. You know it's just that I feel the heat the moment he pressed his lips up against mine. I wanna fuck this whole thing up like I do every time. Fire is burning through this silence. I can't take it, can't control this flame we started. You know I'm fire in my heart, yeah.
Ale żem poleciał! <laughs> Oto uskok na osiem dziewięć metrów. O, nice! O kurwa, ale close! Kurde, odpaliło wiatr.
In the quiet, all my thoughts run free. So I drown them out at night with my T V.
O! Let's go!
You know I got try to ignore these thoughts that go back and forth inside my head.
Tak jest! Ja pierdolę! O kurwa!
Shut out before I'm can't go back.
Pierwszy kiteloop! Ja pierdolę!
Burning through this
Kurwa, first try!
elevator.
Ja pierdolę! Ale mnie wyjebało!
To miałem pełną zbroję tam na górze, kurwa. Ale idealnie to nagrałem, stary, tobie. Utnie się, utnie się. <laughs> To był pierwszy.
Nie,
Pierwszy!
Pierwszy?
W życiu pierwszy, stary. Nie mam pojęcia, jak to się nagrało. Ja tylko, kurwa, próbowałem. Ale był perfekt. Kurwa, na ośmiu metrach. Kurwa. Odpaliło, kurwa, wiatr w końcu. A pierdolę, oby to się nagrało. O, skok. Jakiś masywny skok trzeba zrobić.